Może z kąsika. <laughs> Właśnie. Może z kąsika.
Kurde. No zablokowało mi się o samochód i okno! Właśnie, stary, się zablokowałem o samochód i okno i mnie gościu zabił z pompy, potem mi dostał kask. Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem nic zrobić, no. Bo wjechał, kurde, autem do supermarketu przez okno i się zablokował.
Nerwów. Dwa ogniste smoki po stronie koreańskiej drużyny, jeden smok po stronie chińskiej.
A już zaraz będziemy mogli zobaczyć smoka oceanicznego.
W sumie Talię bym widział zamiast tej Syndry.
Dlaczego?
Można by było zrobić mur chiński, przez który nie przeszłaby Korea.
Okej.
No, tak mi się wydaje, że to byłoby ciekawe zagranie. O, ależ Bengi popędził, jeszcze flaszuje!
Jak poleciał!
I tak, to jest Bengi!
Wow!
Shutdown na Syndrze. Bardzo ciekawe zagranie. Chcę zobaczyć powtórkę i to w spowolnionym tempie, bo tam dużo się działo.
Czy to będzie Baron? Tak, to... Mogą zrobić Barona, mogą.
Mogą podejść. Przepchnięty.
Koleś wejść, uważajcie.
Nie, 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 ja tu jestem.
Aha, dobra.
Jest. No jest. Pod B.
Kurde, ja mam zero.
Pod balkonem.
Jeszcze jeden pod B.
Obity.
Flesza ktoś ma?
Nie, nie mam.
Nie.
Palę ci gdzieś BS-a.
Dwóch, jeden. Śmietnik jeden. Jeden obity gdzieś.
I headshot drugi.
Ja mam zero.
Mógł raz podjechać. Headshot był na pewno.
Jeden powinien być mocno obity.
Wyjdźmy, jak będzie planto. Teraz wyjdźmy. Na dole leży.
Raczej obity ostatni.
Uała, ale to było dobre.
A jednak.
Ale kurde, jak stoję sobie na tym headshocie, nie? I tam jest taka blacha. To gościu mnie widzi, a ja go nie widzę wtedy?
Dobra.
Myślałem, że... Może co?
O kur...
<laughs> Jak z karambitem się rzucił.
Praga na.
Napisz good half, ja bym cię spotkał, gościu, to byś miał, kurwa, chuju jebany, mieszkacie, kurwa, w jebanych lepiankach, jeszcze coś piszą, nie?
Ja.
Good half ci tak jeszcze napiszę co.
Gdzie kred już? Ja sobie żadnej spierdalaj.
No nie mogę jej zabić, ja pierdolę.
O kurwa. I wytrzymasz?
Tak, ja go zabiję.
Idę, idę.
O lol.
Idę. Do góry, do góry leciutko. O kurwa, ziomek.
O, ja myślałem, że to jesteś ty, a to Vayne była, kurwa, my bad.
O kurwa!
No dobra, zabijesz chyba, co? Ja pierdolę!
Ja pierdolę!
Ja mogę to napisać na czacie?
Naprawdę.
To chuj, jakbyś z godzinkę posiedział, co by się to masełko wtarło i rozpuściło ładnie tak. Jak na tostach to bym się skusił, ale jak masz umyć od razu, to stówki nie dostaniesz 4 head.
Ej, masło szkodzi włosom? Nie. Mogę godzinę posiedzieć, mogę godzinę posiedzieć. O, olej kokosowy wetrę sobie w włosy. Powiem tak, i tak już mi disują na różnych fanpage'ach, że robię siebie kredyta na Twitchu, to już większego z siebie chyba nie mogę zrobić, nie? Także Jingle My Bells, <laughs> dawaj stówę i kokosowy olej wpierdalam. Złotych. Sąsiedzi? Dziecko sąsiadów się pyta, kto tak krzyczy. <laughs> Kto tak krzyczy, czaisz? A kurwa, <laughs> rodzice do tego dziecka, że to no, on tam gra. On tam gra, czaisz? On tam gra. O kurwa.
No.
O, to tam byli w pasażu sobie trenowali.
Tak. Wziąłeś zdjęcie, Krzysztof, z takimi filmami?
Nie, kurwa, chyba wam tylko.
<laughs> Ooo!
Czekaj, czekaj.
Typuję, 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 typuję. Ej, go, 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 go!
Ten Rengar to mi się nie podoba, co on chce zrobić.
Chciałem się tepować, ale zapomniałem, że...
Ty patrz, jak nerwaryn. Widzicie? Jak nerwaryn robię. No zobaczcie, czekajcie.
Kurwa! Nie, zajebałem flaszem w ścianę, kurwa, dlaczego? Ja pierdolę, czemu ja nie mogę grać zawsze dobrze? Czemu jak ja zrobię coś zajebistego, to potem muszę spierdolić? I broke my...
Jakimś SMS-em, PaySafeCardem czy coś w tym stylu, to polecam.
Fireboxy leżą, short leży. Dżungla jeszcze jeden.
O, ja go mam bardzo.
Dżungla i pod
Na sajdzie jest standard.
Pa!
Nie.
Zabij, zabij Biedron, zabij, zabij.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Kuchnię masz jeszcze.
Co jest w batonie?
Dżungla, CT i pod drewnem.
O kurwa.
No tak, no, trochę nieładnie, nieładnie, bardzo nieładnie. Jak ty teraz odpokutujesz? Halo?
Ja wyjeżdżam do.
Dobra.
<laughs> Zdjęcia Watsona, ja ci zrobię zdjęcie Watsona, zobacz.
No ja się coś zacząłem grać, bo...
No ja za to Poterno mam dwa fragi chyba, więc...
Ja nie
I to na pistoletówce zdobyte, żeby było śmieszne.
Mi te dwa niby klacze pomogły.
Zielony na żółtym, na blisko.
Nie, nie wytrzymam z tym.
Jest
25 ma na
Dajcie więcej jakiegoś PZ starego na ten, na swoją grę kwestię. Dobra, biorę turet, pierdolę. Co to kurwa? On ma teleport, on z buta szedł? Co to się od Janie Pawla? Aha, to jest... Ale dobrze ta gra, ale to było piękne! W ogóle nie miałem tyle Lesina, myślałem, że Lesin jest przeciw, że Lesin jest w ogóle przeciwko. To się kurwa...
Może z kąsika. <laughs> Właśnie. Może z kąsika.
Kurde. No przecież zablokowało mi się o samochód i okno! Właśnie, stary, się zablokowałem o samochód i okno i mnie gościu zabił z pompy, potem mi dostał kask. Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem nic zrobić, no. Bo wjechał, kurde, autem do supermarketu przez okno i się zablokował. Ja pierdzielę, nie mogę nikogo zabić.
West High Terrier. Wiem, wiem, też myślałam o tym piesku, też myślałam o tym piesku, ale one chyba mają, wiesz co, one chyba mają sierść z przewłoskiem.
No zabiją mnie. No zabiją mnie, kurde, no nie mogę nikogo zabić, no! Boże, jak nienawidzę tej gry czasem.
Ale West...
Wszystkich obijam z tej snajperki, nie mogę dobić, bo mi kurde wjeżdżą wszyscy tu.
Ale West już są chyba troszeczkę większe, bo tak jak Maltańczyki ważą do 3 kg, to chyba West może nawet ważyć 5?